Cześć, z tej strony SweetPotatoAlabama i witam Was w dzisiejszym materiale. Dzisiaj odpalamy analizę dwóch spółek. Zrobimy to tak od A do Z i tylko wspomnę o jednej, ponieważ pojawiła się prośba w komentarzach, a jest to całkiem istotne miejsce najprawdopodobniej. Już Wam zaraz powiem dlaczego najprawdopodobniej. Szybkie sprawdzenie komentarzy. Jeśli chodzi o komentarze, no to najwięcej lajków zebrał Amazon, więc odpalamy na pierwszy strzał Amazona. Wspomnę też o CGC. Tutaj pojawiło się pytanie o CGC, więc wykres jest dosyć szalony. Już Wam pokażę dlaczego. Ponieważ mówimy tutaj o wykresie, na którym cena spadła z 600, no, z 592 dolarów do niecałego dolara. Stąd też powiem, jakie mam obawy związane z takimi inwestycjami. I do tego dorzucę, ale to tak będzie bardzo krótko, i do tego też dorzucę wykres Wawi, ponieważ to jest coś, co może zrobić dobry wynik w najbliższym czasie. Przypominam też, że mamy promocję, która trwa tylko do dzisiaj, czyli pewnie do godziny 24, minus 38% na roczny dostęp do naszej grupy na Discordzie. Serdecznie zapraszam. Będziecie mieli dostęp do webinarów ze mną, z Merolem, z Karolem, z Jurkiem i z jeszcze wieloma innymi traderami, których jeszcze nie znacie, a poznacie jak dołączycie, gdy dołączycie do naszej społeczności. To nasza społeczność to nie tylko webinary, to mnóstwo analiz i mnóstwo jeszcze innych wątków, ale to myślę, że dowiecie się wszystkiego, gdy już dołączycie. Więc przypominam tutaj o tej promocji, gdzie znajdziecie ten post. Tutaj jak wejdziecie na Trade Wars, w zakładce posty jest post, ale też najprawdopodobniej w opisie pod nagraniem też się pojawi taki link, więc koniecznie, koniecznie zerknijcie na to. Dobra, więc odpalamy wykres. Zacznijmy od tego Canopy Growth Corporation. Bardzo duży wolumen się pojawił w ostatnim czasie. Jest to spółka, która jest z Kanady. Ona jest notowana na Nasdaqu, ale to jest spółka z Kanady i to jest bardzo ważne, ponieważ te cła, gdyby miały być wprowadzone, one są teraz zawieszone na 90 dni, mogą sprawić, że spółka poleci dalej w dół. Tak, że będą jakieś zawirowania związane z inwestowaniem w takie spółki, więc jest duża niepewność. Tam, gdzie jest niepewność, tam pojawiają się setupy, ale też jest bardziej ryzykownie.
Mamy tutaj też wybity totalny, totalny AT low, czyli jeszcze nigdy spółka tak nisko nie była. Widać też, że korekty się zawężają, trend przyspiesza. No ewidentnie jest to ruch spadkowy, silny ruch spadkowy i nie widzę tutaj przesłanek poza jedną, która miałaby sprawić, że taka spółka, która już kiedyś urosła z okolic 9 dolarów, przepraszam, wyciszę, z okolic 9 dolarów do tych 570, 592, miałaby teraz się odbić i polecieć po takie poziomy. Ale każde odbicie przy takiej cenie może sprawić, może wygenerować bardzo duży procent wzrostu, więc chociażby gdybyśmy sobie policzyli, ile by do pierwszego większego oporu, przejdźmy na interwał jednodniowy, do pierwszego większego oporu, na przykład tutaj, gdyby cena miała wzrosnąć, no to od teraz jest to jakieś 70-80%. Mamy osoby u nas na grupie, które są mocno zaangażowane w analizę takiej spółki i jest nią Merol. I rozmawiałem dzisiaj z Merolem rano właśnie ze względu na to, że pojawiła się tutaj formacja na interwale tygodniowym, jest mocno rozładowany RSI i zapytałem Merola, co na ten temat sądzi. Merol nawet tydzień temu pisał o tym na grupie, że przez to, że te cła zostały zawieszone, no to pojawił się ten wzrost i gdyby faktycznie miało tak być, że te cła nie wejdą w życie, to może się pojawić jakieś większe odreagowanie na tym rynku. I jak... Ja jeszcze nie wiem, ja to dopiero rano na to spojrzałem, zawsze unikałem tematu tej spółki, no ale rano spojrzałem i mówię, no kurczę, no jest formacja, tak? Dawno nie było takiej formacji. Kiedy ostatnio w tym miejscu była formacja? Jeszcze by trzeba było sprawdzić, no te świece nie są zbyt wielkie w porównaniu do poprzednich, więc dawno nie było formacji. Czy te świece są wystarczająco duże? No to sprawdźmy sobie. Tu jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No jest wystarczająco duża ta formacja, żeby móc próbować w taki rynek wejść. Wyznaczmy sobie strefę testu formacji. No i ten test formacji właśnie został chyba wczoraj. Tak, wczoraj się otworzył rynek w Stanach. Wczoraj zostało zaliczony i jakieś już odreagowanie z tego się pojawia. <laughs> Przepraszam, sąsiad zaczął wiercić. Wracamy do tematu. Więc jest formacja na interwale tygodniowym, pojawił się teraz test tej formacji, już cena lekko odreagowuje, ale zazwyczaj to jest tak, że gdzieś tam cena jeszcze jest szansa, że niżej zejdzie i gdybym miał wyznaczyć jakąś strukturę korekcyjną, no to jeszcze jest szansa, że jeszcze raz cena tutaj do tej strefy wróci. Zresztą tu widzimy, że AT low było 1,04, no tak, no to tutaj w punkt ta strefa z testu zaliczona.
No i takim pierwszym oporem, właśnie mówię, dosyć solidnym będzie dojechanie do tej strefy, tylko z tego co widzę, to też będzie po sporo słabszym impulsie, ponieważ to był pierwszy impuls, korekta, to jest drugi impuls, ten impuls jest zdecydowanie słabszy, czyli też ta strefa ma mniejszą szansę, że z niej zostanie wybity dołek, niż że cena przez tą strefę przejedzie. Więc która strefa będzie wystarczająco silną? No myślę, że ta strefa. Z tego co widzę, no to ta strefa już ma większą szansę. Tu sobie napiszmy więcej, albo zróbmy tak, więcej niż 50% szans, że dołek zostanie wybity. A tutaj napiszmy, i to załóżmy, weźmiemy sobie na czerwono, a tutaj na zielono, że mniej niż 50% szans, że dołek zostanie wybity. Dołek. Dobra. I to dajmy na zielono. No to gdybyśmy mieli tutaj policzyć RR, czyli ryzyko zysku do straty, bo nikt wam nie każe inwestować w taki sposób, że inwestujecie bez stop lossa, tylko można po prostu wyjść z pozycji ewentualnie, gdyby zaliczyła tutaj te niższe poziomy. Czyli na czym to polega? No po prostu wejście jest w tej okolicy, a ewentualnie gdyby zostało wybite 77 centów, no to uciekacie z rynku i tylko ten kawałek inkasujecie jako stratę. Więc jest tutaj szansa, że nawet cena zrobi 6 do 1 właśnie tej kwoty, którą zaryzykujecie podczas inwestowania. Całkiem, całkiem spoko to wygląda. Więc dla osób, które lubią kupować spółki po tak dużych spadkach, można próbować. <clears throat> U nas na grupie na pewno część osób będzie też to inwestowała, natomiast ja zdecydowanie wolę spółki, na których mamy trend wzrostowy i globalną korektę. Tutaj jest trend spadkowy, mogą się pojawić opory, tak jak na przykład ta korekta, ona pojawiła się z płynności, ona wcale nie dojechała do 1 do 1. Tutaj też inwestorzy mogli pomyśleć, że gdy cena dojedzie do 1 do 1 do takiego oporu, to będą wychodzić. Nie, nie, nie. Tutaj może być tak, że cena odreaguje sobie i gdzieś jeszcze przed dojechaniem do tych oporów pojawi się reakcja. Tak to jest w trendzie spadkowym, inwestowanie w trendzie spadkowym jest ciężkie. Więc jaką ewentualnie można jeszcze taktykę przyjąć? No na przykład jeżeli jest cena po tak dużych spadkach i wynik takiej inwestycji będzie w okolicach 100%. No tutaj byśmy musieli zrobić tak, no to gdy cena wyjedzie przez szczyt, to będzie wtedy 100%. To wyjmujemy cały wkład i zostawiamy sobie te akcje, a niech idą w którąś stronę. Jeżeli pójdą do góry, to odbieramy zyski, jeżeli gdzieś zejdą na przykład niżej, to i tak możemy sobie wtedy jeszcze część tego zysku odebrać. Więc przemyślcie dobrze taktykę, jak inwestować na takim rynku. Inwestowanie w trendzie spadkowym jest szalone, ale wielu na tym zarabia bardzo, kręci bardzo dobre wyniki i bardzo dobrze na tym zarabia. Ważne mieć przygotowaną wcześniej taktykę, żeby nie było, że dobra, teraz kupuję, a cena nagle się okazuje, że będzie gdzieś w tym miejscu i ja dalej nie wiem, co mam z tym zrobić. I się potem zastanawiam. No dobra, nie może być tutaj, bo to jest gdzieś na minusie, załóżmy tutaj. I się zastanawiam, co dalej i proszę kogoś o analizę. Nie, nie, nie. Wszystko musi być ustalone wcześniej. Poziomy wejścia, poziomy negacji scenariuszu, kiedy wyjdę ewentualnie z rynku zabezpieczę pozycję, jakieś częściowe take profity, wszystko musi być ustalone wcześniej, ponieważ gdy nagle coś pójdzie nie tak, czyli pojawią się jakieś większe spadki, większe obsunięcie rynku i nie będziemy na to przygotowani, to emocje wezmą w górę i wtedy już dzieją się takie rzeczy jak na przykład dokładanie do stratnych pozycji, a może odreaguje, a może się uda i wtedy to już nie jest trading, tylko to jest hazard. Więc pamiętajcie o tym, żeby mieć wcześniej przygotowaną całą taktykę. Ja jeszcze się zastanawiam, najprawdopodobniej jeżeli dołączę do tego rynku, jeżeli cena jeszcze raz zeszła do strefy testu, to na wybiciu wierzchołka wyjęcie wkładu i zostawienie tej pozycji, niech sobie pracuje. Wyznaczenie jakichś z góry take profitów, czyli mogę ustawić zlecenie oczekujące, że gdy cena tam dojedzie, ja sobie z rynku wychodzę, albo oczekiwanie na przykład na jakąś formację spadkową w strefie. Zobaczymy. Na pewno to oalarmuje i tyle. Dajcie znać, czy Was przekonuje taki wykres i czy jesteście w stanie położyć pieniądze na to, a jeżeli tak, to jaki scenariusz byście wybrali albo wybieracie do inwestowania przy takiej spółce. Możecie dać znać w komentarzu, chętnie poczytam, możemy też podyskutować w zależności od tego, jak będzie to ładnie napisany komentarz, to możemy w jakąś dyskusję tam nawiązać. Dobra, więc to by było CGC. Szybkie spojrzenie na spółkę, która jest w trendzie wzrostowym i zalicza strefę. Wawi jest to spółka, która zajmuje się żeglugą morską, zajmuje się transportem. Jest to spółka z rynku norweskiego, płaci całkiem sporą dywidendę i jest to dla mnie trochę przerażające, że ta spółka wypłaca aż tak wysoką dywidendę, ale jest to dosyć charakterystyczne dla spółek norweskich.
I zostało mi to podrzucone przed świętami, że jest to całkiem spoko spółka właśnie pod kątem tego, co się dzieje na wykresie. Więc tu jest dołek, w tym miejscu jest dołek, więc nie obchodzi nas to, co się dzieje po lewej stronie, no ale część rynku może widzieć jakiś shark pattern, no i faktycznie aktualnie gdzieś tam cena się w tym znajduje, ja tego nie stosuję, więc lecimy dalej. Mamy tutaj wzrost, jest korekta, trójfalowe wyjście przez szczyt i zaliczenie strefy, z której powinna korekta być zakończona. Dołek poprzedni został wybity, więc bardzo dobrze. Ta strefa miała za zadanie wygenerować formację. Formacja została wygenerowana, bardzo ładna formacja. Pojawiła się strefa testu, no i tak naprawdę test został już również zaliczony. Więc może późno, ja jeszcze do rynku nie dołączyłem, tak postanowiłem, że gdy zostanie ten dołek wybity, to może dołączę. Aktualnie cena znajduje się też w 1 do 1. Tutaj widzimy, że dojechała do 1 do 1. Może być tak, że jeszcze raz będą chcieli wybić ten dołek i dopiero kolejna formacja spowoduje wzrosty, albo i nie. Natomiast co tutaj mogę jeszcze o tym powiedzieć? No jest tutaj ewidentnie silniejszy ten ruch, więc no ta strefa oporu, którą tutaj widzicie, ma za zadanie spowodować wybicie nowego dołka. Stąd też się zastanawiam, jak do tego rynku podejść. Jeszcze nie wiem. Tutaj będzie test formacji, znaczy tu będzie wybicie z testu formacji. Jeszcze nie wiem, natomiast ta spółka no, wygląda dobrze. Na tygodniówce zobaczcie, że ostatnim razem, gdy RSI było wyczerpane, no to był to dołek covidowy i od dołka covidowego mamy taki potężny wzrost z 7 na 140, czyli jakieś 7,5 to będzie jakieś między 15 a 18 razy. Bardzo fajny wynik. No i teraz również takie coś może się pojawić. Jak tam miesięczny? No miesięczny też ma szansę wygenerować tutaj młotek. Dużo do końca miesiąca nie zostało. Zostawiam to Wam pod przemyślenie, to też jest coś nowego. Całkiem nie do końca mi się podoba to, jak duża dywidenda jest wypłacana, natomiast współczynnik wypłaty dywidendy 54% też wygląda całkiem dobrze. No i teraz, jeżeli Europa by się dogadała zarówno z Chinami, jak i ze Stanami Zjednoczonymi, to to jest spółka, która zajmuje się transportem samochodów, ciężarówek, ogólnie związana z cargo i I tak myślę, że jeżeli jest szansa na to, że po cłach wprowadzonych w Stanach Zjednoczonych na chińskie samochody, te samochody muszą być gdzieś skierowane i zostanie rynek europejski zalany samochodami z Chin, to być może Europa się dogada z Chinami, że sami to przetransportują, a niekoniecznie będą to transportowali statkami chińskimi. Więc jeżeli miałoby być to transportowane statkami europejskimi z Norwegii, to ma szansę ten wykres naprawdę mocno wystrzelić i ma szansę na pojawienie się fali trzeciej. A fala trzecia, no to to jest przynajmniej wybicie tego wierzchołka, a jeszcze sporo, sporo wyżej to może zajechać. Więc bardzo świeża sprawa. Od razu zostało przetestowane, więc najprawdopodobniej trochę wrzucę kasy na to po wybiciu tego dołka. Gdzieś tutaj jest szansa, że w mniejszym interwale utworzy nam się struktura korekcyjna. Ładnie tutaj cena się zatrzymuje póki co na linii trendu, którą poprowadziłem po tutaj dołkach, no ale to różnie można by było tą linię trendu poprowadzić. O, jedna linia trendu będzie wyglądała tak, no i znajdujemy się właśnie pod nią. Inna linia trendu będzie wyglądała tak. No i aktualnie cena się znajduje nad nią, tak więc no, może się pojawić tu mocny wystrzał. Jeżeli by cena już teraz nie wróciła do strefy testu i to by było jedno z najlepszych rozwiązań, jakie można sobie wymarzyć, to gdyby się przebiła przez tą strefę, i stąd pojawiła się korekta trójfalowa, czyli po przebiciu 78,15, to by było super i wtedy jeszcze raz można by było do tego rynku dołączyć, może by się jeszcze raz cena chciała odbić od linii trendu, ale nie będzie już tak tanio, jak jest aktualnie i ten współczynnik dywidendy nie będzie też taki ładny, więc tu też zostawiam Was z tą spółką. Bardzo ładnie reaguje na testy formacji. Może podzielę wejście. Ciężki jest taki powrót, wiecie, dopiero wróciliśmy ze świąt, a tu już tyle dzieje się na rynku, tyle inwestycji trzeba robić. Przed świętami też parę pozycji weszło. Stąd może nie jest to aż tak ładnie powiedziane, jakbyście tego oczekiwali, ale przynajmniej macie cały proces mój myślowy. Wszystko to, co się dzieje przed podjęciem decyzji inwestycyjnej, staram się Wam przekazać. I być może też wyciągniecie coś z tego dla siebie, być może też borykacie się z jakimiś tego typu problemami, macie jakieś tego typu pytania, to też wiecie, jak wygląda mój proces myślowy. Tu spodziewam się, że w sumie będzie odreagowanie z tego wsparcia. Więc faktycznie jest szansa, że cena tutaj dojedzie i jeszcze stąd odbije się i pojawi się korekta. No, więc gdyby nie tutaj, to jeszcze będzie okazja na dołączenie. Tak mi się wydaje. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o rzeczy takie nowe. Jeszcze nie do końca taktyka ułożona, natomiast jest taktyka ułożona na Amazonie i teraz sobie przegadamy Amazona.
Dobra, więc tak. Amazon jest to spółka, która jest bardzo techniczna. Zobaczcie sobie tutaj od dołka, od 1997 roku pojawił się jakiś impuls, on był poszarpany, tu jest korekta, ona najprawdopodobniej się nie powtórzyła, później zostało rozjechane, jakaś dystrybucja, bardzo głębokie spadki podczas tej całej bańki dotcomów, wiecie, bańka to jest taki bardzo prosty język, natomiast no, dla nas to jest po prostu, skoro jest bardzo głęboki wdech, to musi się pojawić bardzo głęboki wydech. Jeżeli trend nie zostanie złamany, to utrzymujemy spółkę w trendzie, to spółka utrzymana w trendzie wzrostowym, szukamy miejsca do zainwestowania. No dobra, więc teraz tak, gdzie była okazja do zakupów? Okazja do zakupów była w tym miejscu i co się wydarzyło na tym rynku? Cena przejechała przez strefę w 2000 roku i w przyszłości dokładnie z tej strefy, tutaj w tym miejscu, no można by ją było rozciągnąć tak po 707, w tym miejscu cena wystrzeliła, czyli trzeba było poczekać 8 lat, żeby dobrze zainwestować. I przez 8 lat cena tutaj się odbijała, odbijała, dlatego nie uważam, że dobrym jest niestawianie stop lossów i oczekiwanie, aby kiedyś cena wróci. Oczywiście była tutaj możliwość do wyjścia z rynku, ale takie strefy zazwyczaj jeszcze w przyszłości dają setup i z jednej możliwości na wejście pojawiło się jeszcze kolejne i to stąd cena urosła z okolic 1,70, 1,80. Cena urosła po 242 dolary. No to ponad 100 razy, tak? Więc trzeba pamiętać o tym, że jeżeli jeden setup nie wyjdzie, to trzeba być cierpliwym i dany wykres obserwować i potem patrzeć, być może pojawią się jeszcze jakieś kolejne wejścia. Kolejne wejście tutaj, zobaczcie, że pojawiło się płytkie bardzo zejście, pojawiła się struktura korekcyjna. Nie było to jakieś super trójfalowe B, ale cena dojechała do 382 i pojawił się wystrzał. No i potem ta korekta się jeszcze tutaj powtórzyła, więc kolejne miejsce do wejścia, jeżeli nie tu, to kolejne miejsce do wejścia pojawiło się tutaj. A po tym powinna się powtórzyć ta korekta, więc jak najbardziej ona też się powtórzyła. Kolejne miejsce pojawiło się tutaj, czyli widzimy, że skoro nie udało się wejść w 2000 roku, to potem okazja do wejścia była w 2008, w 2011, w 2012 i w 2015 roku. I dlaczego Wam to pokazuję? Ponieważ ten wykres jest turbotechniczny i widać, że tutaj kapitał lubi się bardzo z tym wykresem i lubi tworzyć bardzo ładne struktury, które pasują pod naszą metodologię. Co się tutaj wydarzyło? To nie było jakieś stuprocentowe miejsce do wejścia, ale pojawiły się z tego miejsca wzrosty, więc można było próbować wchodzić w tym miejscu. Myślę, że niewielu by się udało, chyba że takim, którzy po prostu To nawet przed COVID-em się wszystko pojawiło. Myślę, że takim, którzy po prostu gdzieś tutaj na COVID-zie próbowali to robić. Ale super miejscem na wejście było tutaj. Na powtórzenie korekty. Bardzo dobrze to wyglądało. Potem kolejne takie miejsce, no i właśnie. I kolejne takie miejsce pojawia się tu. Ale nie jest ono tak bardzo ładne jak te kilka miejsc, które już Wam pokazałem. I nawet jestem skłonny ku temu, że może się pojawić. I teraz rozpiszę Wam wszystkie scenariusze. I teraz co robi trader, gdy widzi tak dużo scenariuszy? No może próbować wchodzić w każdy z nich i któryś w pewnym momencie wystrzeli. Albo i nie, albo i trend się złamie. Albo może poczekać na wyeliminowanie kolejnych scenariuszy. I tu znowu moje przemyślenia. Może się pojawić teraz struktura korekcyjna taka, jak właśnie jest tutaj narysowana, że pojawia się spadek, tak jak czerwona strzałka pokazuje. Odreagowanie, kolejny spadek i stąd dalej wzrosty. I nie będzie nam łatwo wejść w ten rynek, ponieważ zaliczenie tej strefy jest takie, powiedzmy, no jest jakaś przewaga, ale nie jest ona duża. Natomiast w przyszłości powtórzenie tej korekty będzie super okazją na dołączenie do rynku, co może się okazać, że będzie dopiero za kilka lat. A potem kolejną okazją będzie dołączenie do rynku po powtórzeniu tej dużej korekty i jeszcze potem na pewno się pojawią kolejne. Tutaj jeżeli by cena zareagowała, to na pewno też pojawią się mniejsze korekty, które będą chciały się powtórzyć, tak samo jak było to w przypadku początków tego wykresu, czyli tutaj cena zareagowała, jeszcze jakaś była mniejsza korekta, o ile tutaj nie dało się w 100% określić tego wejścia, tak tutaj już tak. I teraz zobaczcie, że tu powiedziałem, że nie ma idealnego trójfalowego B. I pojawiła się płytka korekta. Ma się pojawić płytka korekta i jesteśmy właśnie gdzieś w tym miejscu. I gdy te dołki zostaną wybite, to faktycznie cena może wystrzelić. I się powtórzy sytuacja, która była tutaj. Więc nie neguję, że ta strefa zadziała i po prostu to B zostanie zaakceptowane takim, jakim jest. Być może tutaj po prostu jakiś inny układ z tego się utworzył. Natomiast jest też scenariusz, który mówi, że zejdą po wybicie tego dołka i zaraz spod wybicia tego dołka, czyli z okolic covidowych, zaraz spod wybicia tego dołka pojawi się mocny impuls na falę trzecią. Więc ciężko tutaj z takim inwestowaniem pod kątem stop lossów. No bo jeżeli tutaj by się pojawiło wejście, No to na 707 trochę kiepsko z tym stop lossem, bo w każdej chwili może się pojawić jakieś odreagowanie. Tu by ewentualnie można było polować na jakąś formację z interwału tygodniowego. No ale jak to formację z interwału tygodniowego, może się pojawić tutaj formacja i może się pojawić tutaj formacja, no i wtedy trzeba być cierpliwym i wchodzić przy kilku formacjach. Może być też tak, że cena zaliczy tą strefę. No i właśnie pojawi się taki ruch. Jest bardzo dużo scenariuszy i sam się zastanawiam, co z tym Amazonem dalej zrobić. Przeraża mnie fakt, że cena jeszcze mogłaby spaść tutaj. Znaczy przeraża, wiecie, to jest takie określenie dla jednych przeraża, to będzie tak, że tracą dech, a dla mnie przeraża to taka, że ja bym mógł tu wejść, a cena jeszcze mi gdzieś tutaj spadnie, a nie mam twardo wyznaczonego stop lossa, bo jest jeszcze taki scenariusz, który mówi, że może być tak. I też cena z tej strefy zareaguje tak samo, jak to było między rokiem 2000 a 2008. Więc z tych wszystkich trzech spółek, o ile Amazona mam najbardziej rozpykanego, to moje doświadczenie mówi poczekaj. Poczekaj na to, co się wydarzy. Być może nie uda ci się wejść tutaj, ale wejdziesz w przyszłości na powtórzenie tych korekt. Ale gdyby się utworzyła taka ładna formacja jak tutaj, tylko wiecie, te formacje mają się utworzyć w miejscach, w których mają się utworzyć, czyli właśnie w takich strefach. Nawet tą strefę mógłbym zawęzić tak. Gdyby w tej strefie, tutaj, po dojeździe tutaj, pojawiła się super formacja, no to dobra, to zaryzykuję i wchodzę i załóżmy pod formację ustawię sobie stop lossa. Natomiast tutaj z całej tej strefy, to bym się jeszcze musiał zastanowić. Poziom 707 nie jest dla mnie stop lossem, ponieważ tutaj jest płynność jeszcze. Więc może się pojawić tak. Jeszcze jest jeden scenariusz, w którym cena może zrobić tak. I jeszcze. Jeszcze raz. Czyli tak, tak i tak. Jeszcze tak może się wydarzyć. I co jeszcze się tu może wydarzyć? No może się wydarzyć tak, że tu mamy teraz wzrost, jest tak, tak i jeszcze raz zostanie to wybite. I teraz pomyślcie, że ci zostali wybici, ci by zostali wybici i jeszcze raz cena by gdzieś tutaj dojechała, więc no jest za dużo scenariuszy, to musicie wziąć pod uwagę je wszystkie podczas inwestowania i zastanowić się, czy biorąc pod uwagę, że ten dołek jeszcze może zostać wybity, czy to jest na pewno teraz idealne miejsce na wejście. Są lepsze setupy. Są lepsze, wyznaczone zostały w wielu poprzednich materiałach. Słuchajcie, na Pepco dzieje się bardzo fajnie. Na Orlenie mamy, niebawem cena dojedzie do strefy Alibaba, Tesla oczywiście tak. Tutaj zobaczmy sobie, zerknijmy na Teslę, już jest bardzo blisko strefy. Była euforia już, koniec, koniec korekty, no jednak cena znowu wraca.
Gdzieś mamy tutaj takie wsparcie, że korpusy nie zamykają się poniżej 220 dolarów, ale spokojnie spodziewam się, że jeszcze w najbliższych dniach cena do strefy dojedzie i pojawi się też odpowiednie RSI na tygodniówce najprawdopodobniej. Więc AMD tak samo, bardzo ładna formacja utworzona w miejscu, w którym miała się utworzyć, choć też układ nie jest idealny. Dużo się dzieje teraz Dell, tak? Dell też ma bardzo ładną formację. Niekoniecznie musimy się skupiać na takich spółkach jak Amazon, ale no wiem, że też jest dużo osób, które już posiada akcje i chciałoby wiedzieć, co się dalej z tym wydarzy, więc jak najbardziej moja analiza, moje przemyślenia. Każdy z Was podejmuje decyzję za siebie. Znacie mnie już na tyle, że staram się jak najwięcej Wam opowiedzieć. No i w sumie pojawiło się dzisiaj takie nagranie, jak robię to zazwyczaj właśnie na webinarach na naszej grupie, gdzie staram się wszystkie swoje obawy, wszystkie za i przeciw opowiedzieć, tak żeby każdy mógł podjąć decyzję zgodnie z własnym sumieniem. Więc przypominam Wam jeszcze raz o tym, że jeżeli wejdziecie na zakładkę posty, to dzisiaj tylko do końca dnia, czy minus 38% na roczny dostęp do naszego Discorda. No i jeżeli dołączycie, to będziemy w kontakcie codziennie i takich spółek na webinarach czwartkowych, które są ze mną, przerabiam czasami po 40, po 50 i szukamy sobie takich perełek, perełek, żeby jak najwięcej na tym zarobić, żeby jak najwięcej z rynku zabrać Amerykańcom, wielkim instytucjom. No i też, żeby dużo im nie oddać. Dobrze, w takim razie życzę Wam szybkiego powrotu do życia po świętach, ale też nie rozpędzajcie się, bo zaraz jest majówka. No i w majówkę wiadomo, że trzeba znowu wypocząć, grillować. Życzę Wam super pogody i miłego tygodnia. Trzymajcie się, cześć.